Cześć, witam was serdecznie, z tej strony Charlie. Zagramy sobie w Tiny Guardians, czyli w takich małych obrońców. To jest taka gierka trochę Tower Defense. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Przeszedłem sobie tutorial tylko, na szybko, żeby wiedzieć, o co chodzi. I co my tu mamy? Mam punkt jakiś? Mam punkt. Ale nie mogę go w nic wydać, bo potrzebuję przynajmniej dwóch punktów. To są ulepszenia. Zaraz do wszystkiego dojdziemy. Jedziemy następny poziom. Story mode. Mamy jakąś tam postać, która dysponuje kartami innych wojowników lub łuczników, których potem mogę przemieszczać i musimy dojść do końca. To jest wojownik. Tak jest. Start game. No i on sobie idzie. Ja mogę w międzyczasie leczyć tutaj tymi kartami tych ludków albo ich przemieszczać. Idziesz tu i mnie bronisz, młody. I oczywiście ja jako mag też zadaję obrażenia i strzelam. Ale to jest mój tank. Czy ja mogę łuczników? Bo łucznicy są bardzo dobrzy, jeszcze nie mogę. 67 mam dopiero tej esencji, z której się tworzy tych łuczników, także... Co to? A, esencja. Upgrade mogę, teraz mi pokazuje, jak ulepszyć jednostkę. Okej. Mogę ją ulepszyć. Tak jest. Rycerz został ulepszony. Okej. Zwiększyły się jego życie. Obrona tutaj. To jest jakiś lepszy przeciwnik, widzicie? Dobra, idź tam na niego. Pokaż mu, jak to się robi. Kurde, tutaj następni idą. Także... Ogar, ogar młody. Aha, ja mogę na nich kliknąć i to jest następna fala. Oni się jeszcze nie pojawią, dopóki się tutaj nie skończy. Także ze spokojem, bo ja bym chciał tych łuczników zrobić, kurde no. Dobra, chodź tu. Chodź tu. I teraz dwa razy na nich klikam. I straszne wilki mnie atakują. Dalej, broń mnie, młody, broń mnie. Okej. Widzicie, to jest mój postęp, jak mi idzie w tej mapce. I czy mogę łuczników? Tak jest. Dobra, łucznicy oczywiście z tyłu. Bardzo ważne, żeby łucznicy byli z tyłu. On wraca na swoją pozycję i idziemy dalej. Oczywiście gra się bardziej rozwija, będzie można więcej postaci summonować później. Tego kolegę rozwalcie mi, moi drodzy. Tego tutaj jest ktoś. Okej. Niektórzy bandyci chowają się w krzakach. Goń ich. A nie, chase them out, czyli muszę ich wywalić z tych krzaczków. Dobra. Won mnie z tych krzaków, tych cholero jedna.
Tu idź, tu. Niestety nie mogę się ruszać tą moją postacią, to jest troszkę słabe. No ale ile potrzeba? 100, żeby ulepszyć Archera, a ciebie nie mogę już ulepszać. Nie mogę ulepszać. Ale jak widzicie, bez problemu daliśmy sobie radę. I idziemy dalej. Wracaj na pozycję i idziemy dalej. Mogę odesłać moją jednostkę. 50% many, którą użyłem na summonowanie, ale ja nie chcę odesłać. Ja nie chcę... Jak mam na drugim poziomie, to po co mam odsyłać tego ludka, nie? O kurde. Won mnie stąd. Cholery. Tych tutaj. Niech oni zaatakują. Widzicie, łucznik nie ma dużo życia, dlatego on musi być z tyłu w miarę trzymany. Weźmiemy sobie jeszcze jednego łucznika. I teraz dzięki temu... Okej, niech ci zaatakują. Ty do przodu, ty do tyłu, ty do tyłu. I jechane, jechane. Łucznicy są szybcy i zadają obrażenia z daleka, dlatego warto ich trzymać gdzieś tam z tyłu i kazać im strzelać. No, come on, come on. Poradzicie sobie chyba. A mogę leczyć, także to się jakoś tak robiło. Okej. Leczenie. Co to? Nie wiem, co zrobiłem. Aha, dodałem sobie kolejny... O, mogę więcej jednostek, ale fajnie. Nie wiedziałem o tym. Co ty robisz? Cofaj. Okej. Tylko to kosztowało mnie oczywiście manę. Leczenie chyba nie kosztuje, to jest moja umiejętność. Ona nie kosztuje chyba za dużo, o ile w ogóle. Ale no kurde, co tu się dzieje? Dobra. Wracajcie na pozycję. I idziemy dalej. Nie wiem, czy tu ktoś jest? Chyba nie. Leczenie już się odnowiło. Słuchaj, ty pójdź do tyłu. A, tu jest, oni mnie stunują, ale cholery. Broń nas. O kurde, ale zmasowany atak. Lecz go! No nie, nie wierzę w to. Moja jednostka została zabita. Aha, one się regenerują, jak są duchami, a potem się regenerują i ożywają. No dobra, no to to jest fajne. Tylko kurczę, no pokonajcie ich. Nie trafiłeś, no brawo. Jak możesz nie trafić z takiej odległości, gościu? Ogar. Chyba zbuduję jeszcze jednego rycerzyka. I teraz tak. Bierzemy to, ty idziesz tu, ty idziesz tu, ty idziesz tu, ty idziesz tu. I jechane z nimi.
Atak! Do ataku! Znowu muszę leczyć. Nie ma tak dobrze. Leczenie tu jest. Dobra. Na razie nie jest źle. Tam ktoś walczy. Ciekawe, o co w tym chodzi. Dobra. Na pozycję poproszę. I teraz tak. Ty się zamień z nim. Albo nie. Ty się zamień z nim. Okej. Pomóż koledze tu. Hej. Gościu. Widzicie, musimy dojść do tego miejsca, gdzie jest... Czemu myszka? Aha, to. Do tego miejsca tutaj. Do ataku, młodzi, do ataku. Co to jest, kurde, za jakiś wilkołak? Czy ja mogę ich ulepszyć? Jeszcze nie. Oni raczej nie powinni teraz przyjść. Dobra. Czekają? Kurde, nie czekają. Nie, czekają, czekają, dobra. Ze spokojem, bo oni sobie czekają. Mogę ulepszyć? No dobra, no to ulepszymy go. Archer na drugim poziomie. Wow. Zobaczymy, czy będzie jakiś super, czy nie będzie super. O kurde! <laughs> To się opłaca. Dawaj, napierdzielaj w nich. Ile mam many? 45. Oj, leci ten lepszy. Ale ty trochę odejdź, bo po co ty masz strzelać bić z tego, jak możesz... No właśnie. Ty ich atakuj. Dobra. On ogarnął, kogo ma atakować. Okej. A, zginął nam rycerz! Nie uleczyłem go. <laughs> Nie zauważyłem, bo się skupiłem na tych tutaj. Okej, no powinni dać radę. Ty trochę odejdź. I ten na drugim poziomie. Czy ja mogę ci przesuwać? Mogę. Ale nie potrzebuję nikogo leczyć, jak widzicie, wygrałem. Udało mi się przejść. Ktoś do mnie podszedł. Uuu. Dzień dobry. Dostałem kartę jakąś. Co to za karta? Magik. Uuu. Ciekawe, co to będzie. Jestem bardzo ciekawy, co to będzie. No dodaj sobie już tę kartę. Yeah, 120, wow. Nieźle. Co to? Alfa Straszny Wilk. Nowa rasa. Większy. No. Bardziej zły. I ma super ostre zęby. Uważaj na jego bardzo mocne nadepnięcia. No dobra. Zobaczymy. Jej, wygrałem! Victory! Na normalu. Jedziemy dalej. Jedziemy dalej. Aha, żeby się... No rozumiem, fajne, fajne. Tam była porada ciekawa. No jest takie ok.
For a different pace. Ok. Czyli na normalnym poziomie. Super. Co my tu mamy? Ok, i mogę sobie teraz ulepszać na przykład damage zadawany przez magików. Na pewno to zrobię. Jest jeszcze jakiś stealth. Uuu, ciekawe, co to będzie. I teraz tak. Casting range, czyli odległość. No to chyba nie za bardzo. Teraz nie chcę. Co tu mamy? Jak widzicie, ulepszyłem życie tym wojownikom. I chyba zawsze będę od nich zaczynać, więc możliwe, że solidną tarczę im zrobię. I będą miały większą obronę. Tu mamy szybsze poruszanie się łuczników. Szczerze wam powiem, że moją ulubioną klasą zawsze w różnych grach tego typu, albo w MMO, zawsze był łucznik. Nie wiem dlaczego, po prostu uwielbiam łuczników. A co tutaj jeszcze dalej jest? Szybsza regeneracja. Fajnie. Negative effect less. Aha, czyli negatywne efekty krócej trwają na tych jednostkach. I szybki respawn. No fajnie. O, to jest super dla tych rangerów, że zwiększa atak, ale jak wiadomo, jak już mówiłem, weźmiemy tarczę dla nich, ulepszymy. Znowu mi został jeden punkt, zawsze mi ten jeden punkt pozostaje. No dobra. Co tu jeszcze mamy? Tawerna. Okej. Up ahead is a thriving patch of flower that overlook the plains. Coś na easy. Nie wiem. Nie wiem, co to jest. To jest chyba jakieś wyzwanie albo jakaś taka misja narzucona mi przez kogoś w tawernie. No dobra. To weźmiemy naszych super wojowników. Jesteśmy na coś jeszcze? Nie. No to start game. Oczywiście mam leczenie, ciekawe jak jeszcze będę mieć ataki. Naprawdę podoba mi się ta gra. Jest taka przyjemna. Fajnie wygląda i wydaje się być, pomimo faktu, że jest prosta, taka troszkę rozbudowana. Poradzi sobie chyba, nie? Mogę się ruszać? Patrzcie, mam jakąś <laughs> tarczę. I co mi zrobisz? No, noob. Dobra. Jedziemy z nimi tam. Dobrze, wypadła mana i wypróbujemy magika. Stworzyłem magika. Yeah. Magicy potrafią poradzić sobie z tłumem. O, spowalniają przeciwników, ale fajnie. Dobra, idziemy dalej. Idziemy dalej. I o co tu chodzi? Gdzie ja tu muszę dojść w ogóle? Pewnie tutaj na sam dół.
No, rozwalcie to coś, czymkolwiek to jest. Więcej tego tu się pojawia. Tu jakieś, nie wiadomo co. Starfall. O kurde, mogę przyzwać jakąś spadającą gwiazdę, ale fajne. A to jeszcze nie teraz, jeszcze nie teraz. Zaraz to sobie użyję. Critical, albo dobra. Jak mus to mus. Boom. Dawaj. No i co? Aha, ja wybrałem nie to, co trzeba, to było healowanie? Wow. Yeah, o to chodzi. To będzie pierwszy? Ci, dobra. Dawajcie. Pokażcie, na co was stać, cholery. No. Bijcie się. Ty, kurde, ale ty odejdź. Porąbało cię, kobito? Dobra, ci tam już powoli giną. Weźmiemy sobie jeszcze Rangera na szybko. Napierdzielaj. Boom. Dobrze. No i z takim party to ja mogę grać. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Co tu się stało? Aha, Pipop. To jest nowa kreaturka. Dobra. Czy ja mogę kupić coś? Co to? A, zwiększenie do 4. Okej. Aha. Magiczne ataki są bardziej efektywne na fizyczny armor i vice versa, czyli fizyczne ataki są bardzo dobre na magiczny armor. Odejdź trochę. Ty przytankujesz grzecznie. Dobra, zwiększamy sobie do 4. Śmiesznie, że trzeba przeciągać te karty. No, z tyłu nas atakują, także no pośpieszcie się, moi drodzy. Ja bym chciał ciebie ulepszyć. Mhm. No. Pokażcie, na co was stać. Co to są za potworki? Tufler. Okej. Wolne, ale wytrzymałe. Jak to przeważnie w tych wszystkich kreaturkach, nie? Mój Knight też taki jest. Rycerz, chciałbym powiedzieć. Dobra. Leczenie, przyda się. Kurde, ale ta magiczka jest super. Na ten typ przeciwników jest super. Nie mogę drugiej magiczki. No ale cóż. Idziemy dalej. Ale ja niestety muszę już kończyć ten odcinek. Przepraszam, że przerywam go tak w połowie. Niestety czas mnie goni. Zostawcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Zaczniemy od tego samego momentu. Subskrybujcie kanał po więcej takich fajnych filmików. I napiszcie jakiś fajny komentarz. I do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej, pa pa!